Filip Chajzer nie wytrzymał po tym, co usłyszał o ojcu. Ostra reakcja. Filip Chajzer od pewnego czasu próbuje swoich sił branży gastronomicznej. Jego lokale z kebabami cieszą się sporą popularnością. Okazuje się jednak, że zmiana zawodowej ścieżki nie pozwoliła mu odciąć się od złośliwych komentarzy dotyczących ojca. Trudno uwierzyć, co ostatni zarzucił mu internauta. Filip Chajzer nigdy nie odciął się od swojego ojca. Filip Chajzer przez całą swoją karierę podkreślał, że nie zamierza odcinać się od swojego znanego ojca. Mowa oczywiście o Zygmuncie Chajzerze, który do dzisiaj jest jedną z najbardziej lubianych i rozpoznawalnych postaci w polskich mediach. Syn poszedł w jego ślady i również rozpoczął karierę w telewizji. W ostatnim czasie były prowadzący Dzień Dobry T V N zdecydował się jednak odciąć od mediów i postawił na swój autorski biznes. Liczył, że tym razem zarzuty dotyczące sławnego ojca ucichną. Jak się jednak okazuje, nadzieje te okazały się złudne. Trudno uwierzyć, jakie komentarze i wiadomości otrzymuje czterdzieścilatek. Prezentujemy szczegóły. Biznes Filipa Chajzera wzbudza kontrowersje. Filip Chajzer, chcąc odciąć się od dotychczasowego wizerunku, postanowił zmienić całkowicie branżę i rozpoczął działalność, stawiając w polskich miastach budki z kebabem. Okazuje się jednak, że pomysł ten spotkał się z wieloma kontrowersjami i krytyką. Tak było między innymi na początku kwietnia, gdy tuż przy placu Jana Nowaka-Jeziorańskiego w Krakowie pojawiła się budka z jedzeniem firmowana nazwiskiem prezentera. Sytuacja ta wywołała oburzenie wśród mieszkańców, którzy stwierdzili, że nowy punkt gastronomiczny zasłania widok na zabytkowy Pałac Wołodkowiczów. Wówczas, w obliczu rosnącej fali krytyki, Filip Chajzer zdecydował się publicznie zabrać głos. W nagraniu opublikowanym w mediach społecznościowych ogłosił, że zamyka budzący kontrowersje punkt na mapie Krakowa. Zamykam to miejsce tutaj, gdzie ono teraz się znajduje. Zrobię to jak najszybciej. Jeśli macie pomysł na inne miejsce, przyp. Redaktor, napiszcie, będę bardzo wdzięczny, oczywiście się przestawię, mówił. Dalsza część artykułu pod zdjęciem.